Witajcie! Ruch na polskich drogach rośnie z roku na rok i to widać gołym okiem. Zmiany zauważamy choćby stojąc w ciągnących się kilometrami potężnych korkach. Jednak nie tylko natężenie ruchu się zmienia. Nie trzeba być żadnym ekspertem, aby stwierdzić, że obłożenie na polskich drogach z upływem czasu rośnie. Jednak jeśli zastanowimy się, jak to obłożenie się zmieniło i przykładowo jakiego rodzaju pojazdów jest obecnie najwięcej na drogach, albo jakich pojazdów najbardziej w ostatnich latach przybyło, to już o wiele trudniej o zwięzłą odpowiedź. Są jednak tacy, którzy spróbowali jej udzielić, po prostu mierząc ruch w naszym kraju. Wyniki tego badania mogą Was zaskoczyć. Jeśli chcecie je poznać, to zapraszam na CplusE, jedziemy z tematem. Karkołomnego zadania, by zbadać zmiany w ruchu drogowym w Polsce, podjęła się Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Okazuje się, że instytucja ta bada ruch cyklicznie i nie jest to tylko sztuka dla sztuki. Dzięki wynikom badania można o wiele łatwiej zrozumieć istotę zmian w ruchu drogowym i podejmować na przykład bardziej racjonalne decyzje związane z modernizacją czy bezpieczeństwem. Przedsięwzięcie, o którym mowa, nazywa się Generalnym Pomiarem Ruchu. W tej edycji objęło ono swoim zasięgiem ponad osiemnaście tysięcy kilometrów dróg w Polsce, które podzielono na dokładnie dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt dziewięć odcinków pomiarowych. Ruch zmierzono za pomocą wideorejestracji oraz automatycznych liczników. Wynikiem badania są różne interesujące wskaźniki, jak na przykład średni dobowy ruch roczny, wskaźnik obciążenia ruchem poszczególnych województw czy obciążenie ruchem z podziałem na klasy techniczne dróg. W ramach badania przyjęto podstawowe kategorie pojazdów silnikowych, w których wyróżniono na przykład samochody osobowe, dostawczaki czy samochody ciężarowe z przyczepami lub naczepami. I właśnie podział na te kategorie dał bardzo ciekawe wyniki, nad którymi możemy się zastanowić. Tutaj też pojawia się pierwszy wniosek, o którym przeczytaliście w tytule tego odcinka. Serio, busiarze przejmują drogi w Polsce. Generalny pomiar ruchu wskazuje, że obłożenie dróg w Polsce wzrosło o dwadzieścia jeden procent w porównaniu do dwa tysiące piętnastego roku. I takiej tendencji mogliśmy się spodziewać, bo to w zasadzie widać gołym okiem. Obecnie średnio po polskich drogach przejeżdżają trzynaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt cztery pojazdy na dobę. Co ciekawe, badacze z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad zauważyli spore różnice w obciążeniu sieci dróg krajowych w zależności od regionu. Największe obciążenie na drogach krajowych jest w województwie śląskim. Natomiast prawie trzy razy mniejszy ruch odnotowano w województwie warmińsko-mazurskim. Szczególnie interesujące są wyniki natężenia ruchu z podziałem na rodzaje pojazdów, bo one bardzo dużo mówią nam o współczesnym transporcie drogowym.
Nie wszyscy zdają sobie chyba sprawę, jak bardzo rozwinął się w ostatnich sześciu latach ruch w transporcie pojazdów dostawczych w badaniu nazywanych lekkimi samochodami ciężarowymi. Średni dobowy ruch roczny dla dostawczaków wynosi obecnie tysiąc trzysta osiemdziesiąt pojazdów na dobę, co stanowi ponad dziesięć procent całego ruchu na polskich drogach. W stosunku do dwa tysiące piętnastego roku ruch pojazdów dostawczych wzrósł o czterdzieści dwa procent. Autorzy badania jako podstawową przyczynę tak dużego wzrostu w ruchu lekkich pojazdów do przewozu towarów wskazują zmiany w strukturze handlu. Zwyczajnie bardzo dużo kupujemy teraz przez internet i przez ostatnie sześć lat ta tendencja znacznie wzrosła. No a pandemia to jeszcze spotęgowała. Dla kontrastu powiem, że o pięćdziesiąt jeden procent spadł ruch autobusów, co również jest wynikiem pandemii i pewnie trochę też tego, że pomiary w ramach badania przeprowadzane były między innymi w okresie lockdownów, kiedy ruch autobusów turystycznych spadł praktycznie do zera. Oczywiście w Polsce najwięcej jest osobówek. Nasze drogi rozjeżdża ponad dziewięć tysięcy osiemset samochodów osobowych na dobę. To ponad siedemdziesiąt dwa procent całego ruchu. Osobówek jeździ o dwadzieścia dwa procent więcej niż w dwa tysiące piętnastym roku. Ciekawą sytuację mamy natomiast z samochodami ciężarowymi z przyczepami i naczepami. Odnotowano tu generalnie wzrost o średnio osiemnaście procent, ale największy udział najcięższych pojazdów służących do transportu towarów odnotowano na autostradach, prawie dwadzieścia jeden procent. Na koniec warto jeszcze dodać, które odcinki dróg w Polsce są najbardziej obciążone. Okazuje się, że dużą koncentrację ruchu widać na drogach najwyższej klasy, czyli na autostradach i drogach ekspresowych. Stanowią one jedynie dwadzieścia procent całej sieci dróg krajowych, a odpowiadają za ponad połowę całej pracy przewozowej w kraju. Na autostradach o łącznej długości przekraczającej nieco tysiąc siedemset kilometrów średni dobowy ruch roczny obliczono na trzydzieści trzy tysiące siedemset czterdzieści dziewięć pojazdów na dobę. Dla niemal dziesięciu tysięcy kilometrów dróg gminnych ten wskaźnik jest ponad trzy razy mniejszy. Tutaj macie natomiast listę dróg krajowych, które cechują się największym obciążeniem. Na tych odcinkach wskaźnik średniego dobowego ruchu rocznego wynosił ponad sto tysięcy pojazdów na dobę. Przez ostatnie sześć lat zmienił się również ruch nocny. Pomiędzy dwudziestą drugą a szóstą rano spadł średnio o osiem dziesiątych procent. Zdaniem autorów raportu wynika to z faktu, że mamy drogi szybkiego ruchu i kierowcy nie jeżdżą już tak licznie nocą, by unikać korków. Dodam, że jedna czwarta pojazdów jeżdżących nocą to ciężarówki. Tak przedstawia się ruch na polskich drogach. Mamy więcej pojazdów, a w tym najwięcej przybyło dostawczaków. Wzrosła też liczba ciężarówek, czyli transport drogowy się rozwija. Ciekawe, jak to będzie za kolejne pięć lat. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Życzę szerokości z CplusE. Do zobaczenia!